Klaudia Sende, witam Państwa. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. O poranku w całym kraju czeka nas pochmurna aura i przeważnie opady deszczu. Jedynie w Rzeszowie i w Krakowie może pojawić się więcej słońca i tutaj zachmurzenie umiarkowane. Na termometrach zanotujemy zaledwie 5 stopni na Lubelszczyźnie, 10-11 stopni w centrum i aż 12 stopni na zachodzie. Ciśnienie 1024 hektopaskale. Sprawdźmy prognozę po południu. Po południu temperatury wzrosną do 16 stopni na Dolnym Śląsku, do 15 stopni na południu. W przeważającej części kraju czeka nas deszczowa i pochmurna aura. Największe zachmurzenie prognozujemy na Lubelszczyźnie, w centrum aż po Pomorze. Na południu możliwe przejaśnienia i więcej słońca. 1025 hektopaskali, ciśnienie będzie jeszcze wysokie, wiatr miejscami porywisty na północno-zachodnich krańcach. Sprawdźmy stan jakości powietrza. Bardzo dobra jakość czeka dziś mieszkańców północnych krańców oraz centrum. Dobra jakość pojawi się na południowym wschodzie i na zachodnich krańcach. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.